Niedzielne popołudnie w Gliwicach, które dla wielu fanów motoryzacji miało być okazją do świetnej zabawy i podziwiania amatorskich zmagań, w jednej chwili zamieniło się w scenę dramatycznego wypadku. Podczas popularnych zawodów Wrak Race, odbywających się na terenie giełdy samochodowej przy ulicy Kujawskiej, doszło do niezwykle groźnego zdarzenia. Oderwane koło z jednego z pędzących po torze pojazdów z ogromną siłą uderzyło w trzydziestotrzyletnią kobietę, która obserwowała wyścig. Sytuacja była na tyle poważna, że na miejsce wezwano śmigłowiec lotniczego pogotowia ratunkowego, który przetransportował ranną do szpitala. Obecnie policja pod nadzorem prokuratury prowadzi szczegółowe śledztwo, które ma wyjaśnić, jak mogło dojść do tak niebezpiecznego incydentu podczas imprezy, która, jak zapewniają organizatorzy, od lat stawiała na bezpieczeństwo. Zawody z cyklu Wrak Race to specyficzna forma rozrywki motoryzacyjnej ciesząca się w Polsce rosnącą popularnością. Skierowane są one do amatorów, którzy rywalizują w samochodach o niewielkiej wartości, często nie przekraczającej tysiąca złotych. To pojazdy, które swoje lata świetności mają już dawno za sobą, a ich udział w wyścigu jest często ostatnim akordem ich motoryzacyjnego życia. Mimo że zawody mają charakter rozrywkowy, a na torze często dochodzi do stłuczek i kontrolowanych kolizji, bezpieczeństwo widzów i uczestników zawsze powinno być absolutnym priorytetem. Niestety w niedzielę w Gliwicach coś zawiodło. Jak wynika z relacji policji z biorącej udział w wyścigu Toyoty Yaris prowadzonej przez czterdziestoletniego mężczyznę, w pewnym momencie urwało się koło. Z impetem pokonało ono strefę bezpieczeństwa i uderzyło w trzydziestotrzyletnią kobietę stojącą nieopodal prowizorycznego ogrodzenia, które, jak opisano, składało się z opon i taśm. Na miejsce natychmiast wezwano służby ratunkowe. Po ocenie stanu poszkodowanej podjęto decyzję o zadysponowaniu śmigłowca L P R, co świadczy o powadze odniesionych przez nią obrażeń. Równolegle do akcji ratunkowej ruszyły czynności dochodzeniowo-śledcze. Na terenie giełdy pojawiła się grupa policyjna wraz z technikiem kryminalistyki, biegłym z zakresu mechaniki pojazdowej oraz prokuratorem. Funkcjonariusze drobiazgowo zabezpieczyli ślady, przesłuchiwali świadków zdarzenia i zabezpieczyli pełną dokumentację organizatora imprezy. Zbadano również stan trzeźwości czterdziestoletniego kierowcy Toyoty. Był on trzeźwy. Jak podkreśliła nadkomisarz Marzenna Szwed z Komendy Miejskiej Policji w Gliwicach, kwestia odpowiedzialności za to zdarzenie zostanie rozstrzygnięta dopiero po zakończeniu wszystkich czynności procesowych i dogłębnej analizie zebranego materiału dowodowego. W rozmowie z mediami głos zabrał również organizator Wrak Race Silesia Marcin Klukowski. Był wyraźnie wstrząśnięty całym zdarzeniem. Podkreślił, że jest to pierwszy tak poważny wypadek w kilkunastoletniej historii organizowanych przez niego imprez. Zapewnił, że nigdy wcześniej nie było żadnych uwag co do kwestii bezpieczeństwa, a samochody biorące udział w zawodach są na miejsce transportowane na lawetach. Ten wypadek to nieprawdopodobny zbieg okoliczności, stwierdził, wyrażając jednocześnie pełne przekonanie, że policyjne śledztwo pomoże wyjaśnić wszystkie szczegóły i okoliczności tego nieszczęśliwego wypadku. Mimo tych zapewnień śledczy z pewnością będą musieli odpowiedzieć na kluczowe pytanie, czy strefy bezpieczeństwa i sposób zabezpieczenia toru były wystarczające, aby uchronić publiczność przed tego typu zdarzeniami. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał i chcesz być na bieżąco ze wszystkimi najnowszymi wiadomościami, pamiętaj o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na tym kanale. Dzięki.